Pieniądze. Pieniądze, czyli wysokość Twoich zarobków i stan Twojego posiadania. Od czego to zależy? Od czego zależy, że masz takie, a nie inne pieniądze? Od czego zależy, że jedni mają więcej, inni mają mniej, jeżeli chodzi o bogactwo, obfitość i pieniądze? Widzisz, reguluje tym tak zwany indywidualny program obfitości finansowej, który potocznie można nazwać termostatem finansowym. I dobrą wiadomością jest to, że można nad nim pracować. Można go zmieniać, można go rozszerzać i powiększać, żebyś mógł zarabiać dużo więcej, niż zarabiasz w tej chwili. Co na niego wpływa? Jest 5 głównych elementów, takich struktur, które wpływają na jego wysokość. Pierwszym z nich to jest myślenie. Myślenie, czyli co myślisz na temat pieniędzy i co to są pieniądze. Ile chciałbyś mieć pieniędzy? Ile chciałbyś zarabiać pieniędzy? I dlaczego? I co myślisz na temat pieniędzy, jakich nie masz? I co myślisz, jak posiadasz pieniądze? To są różne drobne różnice, które powodują, że albo myślisz negatywnie, albo myślisz pozytywnie. I to może wpływać na twoją strukturę, na twój program, na twój termostat finansowy. Drugim elementem są poglądy. Poglądy, czyli inaczej mówiąc samo koncept na samego siebie, czyli czy zasługujesz, nie zasługujesz, możesz, nie możesz, musisz ciężko pracować, nie musisz ciężko pracować, łatwo przychodzą, trudniej przychodzą. Są to poglądy na temat pieniędzy i bogactwa. Oczywiście na tym też się da popracować. Troszeczkę głębszą strukturą programów są przekonania. Na pewno słyszałeś nieraz o negatywnych przekonaniach lub pozytywnych przekonaniach. I tak samo jeśli chodzi o pieniądze, mamy swoje własne przekonania. Przekonania, które mówią o tym, jaki mamy stosunek do pieniędzy, jaki mamy stosunek do bogactwa, do bogatych ludzi, jaki mamy stosunek do ubóstwa i do ludzi ubogich. Jaka jest relacja między podejściem miłość, pieniądze, bogactwo, ubóstwo, dobro i zło. To wszystko są przekonania i te przekonania regulują Twoje zarobki, Twój termostat finansowy. Następną częścią, następnym elementem są emocje. I nie mówimy tu o pozytywnych, ale przede wszystkim o negatywnych emocjach. I tutaj wydzielamy trzy części, trzy główne części, czyli tu i teraz emocje, które budzą się w Tobie w momencie, kiedy masz jakąś relację z pieniędzmi tu i teraz. Czyli jesteś w sklepie, chcesz coś kupić, nie masz na dzień dzisiejszy pieniędzy i masz jakąś emocję z tym związaną. Drugim elementem, drugimi emocjami to są emocje z przeszłości, czyli zależność Twoja do wszystkich sytuacji, które kiedyś miały miejsce w przeszłości związane z pieniędzmi. Tych emocji jest dużo. Może być smutek, żal, rozczarowanie, przykrość, poczucie krzywdy, poczucie skrzywdzenia, wiele, wiele innych emocji, które dzisiaj, tu, dzisiaj wpływają na to, ile będziesz miał pieniędzy jutro, ale wynikają z przeszłości. No i trzecią częścią to są emocje przyszłości. <laughs> Poda, jak to przyszłość? Tak, tak, dokładnie. Emocje przyszłości. To znaczy się, jakie masz emocje, jak myślisz na temat swojej sytuacji finansowej jutro, pojutrze i za kilka lat.
Jakie emocje masz, na ile jest tam lęk, na ile jest spięcie, a na ile jest radość. I te wszystkie emocje wpływają na Twoją strukturę termostatu finansowego. I ostatnią, piątą częścią są strategie i nawyki. Strategie dotyczące umiejętności zarabiania, strategie zarabiania pieniędzy, ale zarówno też utrzymania pieniędzy i zarządzania pieniędzmi. Te 5 głównych elementów wpływają na Twój indywidualny program obfitości finansowej, na Twój termostat finansowy, nad którym musisz popracować, jeżeli chcesz zwiększyć swoje zarobki. I dzisiaj zajmiemy się myśleniem. Myśleniem na temat pieniędzy. Ale najpierw, zanim zrozumiesz, co to jest myślenie, musisz zadać sobie pytanie, czy pieniądze są w ogóle ważne. Czy są ważne? Ja bardzo często na szkoleniach Świadomość Finansowa, to jest taki trzydniowy warsztat z świadomości finansowej, na samym początku pytam, czy pieniądze są ważne? Jak myślisz, jakie są odpowiedzi? No pewnie. Większość ludzi odpowiada, pieniądze są ważne. Są niektórzy, którzy mówią, pieniądze są bardzo ważne. A ja wtedy mówię, nie, nie, nie. Bullshit. Pieniądze nie są ważne. Jak to nie są ważne? Po prostu nie są ważne. W naszych czasach, w dzisiejszych czasach, pieniądze są po prostu niezbędne. Są szalenie istotne i są konieczne. Bez nich nie możemy nic zrobić. I nie można przekładać ważności, co jest ważniejsze, co jest mniej ważne. Tak? Czy, nie wiem, pieniądze są ważniejsze od miłości, co jest dobre, co jest złe, ile się powinno ich posiadać. Bez pieniędzy dzisiaj nie zrobisz nic. Bez pieniędzy tak naprawdę nie istniejesz. Bez pieniędzy nie funkcjonujesz. One są konieczne i istotne. Możesz oczywiście postanowić sobie, że wyprowadzisz się za miasto, nie wiem, w lesie, zbudujesz sobie szałas, zrobisz mały kawałeczek ogródka, zasiejesz tam marchewkę, buraczki i będziesz z tego żył. Przeżyjesz. Dasz radę przeżyć. Oczywiście, że dasz radę przeżyć. Tylko uważaj. Za jakiś czas ktoś się pojawi w mundurze i cię zamknie, bo to nie twoja ziemia i ją trzeba niestety najpierw kupić. Więc nawet jeżeli chcesz mieć szałas, musisz wykupić grunt, na którym to postawisz, na którym wybudujesz sobie ogródek. Jak widzisz, pieniądze są po prostu konieczne, istotne i bez nich się nie da. Ale teraz zwróć uwagę, jak bardzo są istotne. Jeżeli weźmiesz pod uwagę 8 aspektów koła życia, czyli te warunki, elementy, które są bardzo istotne w Twoim życiu. Zaczynając od początku: zdrowie, partnerstwo, rodzina, praca, zarobki, przyjaźń, majątek i pasja, czyli czas wolny. Zwróć uwagę sobie na te wszystkie aspekty życia. One tworzą Twoją harmonię. I teraz gdybyśmy popatrzyli sobie, który z tych aspektów, jeżeli poprawisz, jeżeli podniesiesz w nim wartość, to wpłyną na wszystkie inne. Można by było się zastanawiać, na przykład zdrowie. Jeżeli poprawisz swoje zdrowie, to czy wpłynie na Twoje partnerstwo? No poniekąd, jak jesteś chory, to partnerstwo też kuleje, chociaż niekoniecznie, bo wtedy partnerka czy partner bardziej dbają o Ciebie, więc nie wiem, czy poprawią się Twoje relacje w rodzinie, jeżeli poprawisz zdrowie.
No, czy poprawi się Twoja praca, jak zdrowie będzie lepsze? Oczywiście, jeżeli jesteś chory, to nie pracujesz, czyli logiczne. Natomiast czy ono wpłynie na wszystkie aspekty? Oczywiście, no można popatrzeć, że zdrowie wpłynie na Twoje pasje, czyli na Twój czas wolny, że będziesz mógł uprawiać, jeżeli na przykład chcesz uprawiać sporty ekstremalne lub jakiekolwiek inne, a Twoje zdrowie nie domaga, no to Ci ciężko to robić. Wpłynie w pewien sposób. Tylko czy będzie Cię na te sporty stać, jeżeli poprawisz tylko zdrowie? I tak moglibyśmy spojrzeć z każdym aspektem, czyli partnerstwo, jeżeli poprawimy relacje w partnerstwie, czy to wpłynie na majątek, czyli stan posiadania, samochody, komputery, telefony, domy, to co chcesz mieć, wczasy i wiele innych rzeczy, które są tutaj pod postacią majątku. Czy partnerstwo na to wpłynie? Na pewno majątek poprawi partnerstwo, ale czy partnerstwo poprawi majątek? Tego nie wiem. To samo jeśli chodzi o rodzinę, czy o zdrowie, pasję. No, czy pasje wpłyną na Twój majątek? Na pewno go trochę uszczuplą, ale czy poprawią? Więc jeśli w ten sposób przeanalizujesz każdy aspekt Twojego życia i zrób sobie to, to uważaj. Tak naprawdę jest tylko jeden aspekt, który poprawi wszystkie elementy Twojego życia. I to są zarobki, czyli inaczej mówiąc pieniądze. Pieniądze. On poprawi każdy aspekt Twojego życia. Jeżeli masz pieniądze, to czy wpłynie to na Twoje partnerstwo? Na wyjazdy, wczasy, wyjścia do restauracji, na prezenty dla ukochanej, ukochanego. Czy one są w stanie poprawić Ci Twoje partnerstwo? Jak je masz i jak ich nie masz? Jeśli chodzi o rodzinę, czy pieniądze, które posiadasz, są w stanie poprawić relacje w rodzinie? Aktywnie spędzony czas z rodziną w różnych miejscach, tam gdzie chcesz, kiedy chcesz i w jaki sposób chcesz. Czy pieniądze są w stanie poprawić to? Czy pieniądze są w stanie poprawić Twoją pracę? Czyli jeżeli miałbyś tyle pieniędzy, ile chciałbyś posiadać, to czy pracowałbyś w miejscu, w którym pracujesz i wykonywałbyś tą samą pracę, którą wykonujesz? Czy to jest w stanie korelować wspólnie? Czy pieniądze są w stanie poprawić Twoje przyjaźnie? Czy posiadanie pieniędzy większych jest w stanie poprawić przyjaźń? Kiedy możesz pozwolić sobie na aktywnie spędzony czas z przyjaciółmi. Czy pieniądze są w stanie wpłynąć na Twój majątek, na samochód, którym jeździsz, na telefon, z którego dzwonisz, na komputer, który używasz, na dom, w którym mieszkasz? Czy są w stanie wpłynąć, poprawić Twoje pasje, gdzie możesz sobie pozwolić na to, że jeżeli chcesz uprawiać cokolwiek, jakikolwiek sport, jakąkolwiek formę spełnienia siebie, to mając pieniądze jest łatwiej czy trudniej, jak ich nie masz? Zastanów się nad tym. I to samo, jeżeli chodzi o zdrowie. Czy pieniądze są w stanie pozwolić Ci być zdrowym?
Kupować ekologiczne jedzenie, suplementy, a nawet jeżeli już potrzeba, to przynajmniej leczyć się w odpowiednich miejscach, w odpowiedniej formie, tam, gdzie chcesz i tam, gdzie cię dobrze obsługują, tylko dlatego, że masz pieniądze. Więc zwróć uwagę, że pieniądze są jakby najbardziej istotnym aspektem twojego życia, nad którym powinno się pracować. To już Brian Tracy powiedział, że jeżeli poprawisz swoje pieniądze, każdy inny aspekt twojego życia sam się poprawi, bo na niego wpływa. Twoje samopoczucie bardzo mocno zależne jest od posiadania. Czy masz w tym momencie pieniądze, czy stać cię na wszystko, co chcesz, czy musisz jednak troszeczkę oszczędzać. Ktoś kiedyś powiedział, no ale zaraz, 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 za pieniądze nie kupi się miłości. Pełna zgoda, bo za pieniądze wszystkiego się nie kupi. Natomiast jak to ktoś kiedyś sprytnie uznał, nawet po rozstaniu lepiej jest płakać w Ferrari niż na rowerze. Więc pamiętaj o tym, i to jest pierwszy moment, który już dzisiaj zrobiliśmy, myślenie na temat pieniędzy. Jak szalenie istotne są pieniądze, jak bardzo konieczne są pieniądze, żebyś mógł utrzymać harmonię w każdym aspekcie swojego życia. I tu już się zaczyna twoje pozytywne myślenie na temat pieniędzy. Bo tu trzeba sobie zadać pytanie, czy aby postanowiłem mieć wystarczająco dużo pieniędzy, żeby spełniać sobie każdy element mojego życia. I ile tych pieniędzy potrzebuję? O tym będziemy rozmawiać w następnych filmikach. Ile pieniędzy i dlaczego potrzebujesz na pewne rzeczy.